Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Arkadiuszem Malarzem. A dzisiaj czekają nas mecze z Arsenalem i Tottenhamem. No w ligowej tabeli jesteśmy obecnie liderem, mamy pięć punktów przewagi nad Tottenhamem i Swansea. O dziwo Arsenal nie jest czwarty, ale zajmuje ósmą lokatę. dwa razy cztery równa się osiem, ta czwórka ich chyba do końca życia będzie prześladować. A teraz zaczynajmy już to spotkanie, gramy u siebie, musimy wygrać, by nie zawieść kibiców. Pierwsza akcja Arsenalu w tym spotkaniu, Coquelin, Bellerin, Cazorla, Cazorla świetnie odnalazł tutaj Bellerina. Bellerin czy, czy zdecyduje się na podanie, tak jest ryzykowne do Sancheza, ale doszło! Ale ten uderza prosto w ręce Malarza, świetny chwyt reprezentanta Polski. Od początku spotkania niestety to Arsenal dominuje, Cazorla, Alexis, Coquelin, dobra zespołowa akcja. Elneny odnalazł tutaj Monreala, Monreal podaje do Walcotta, Walcott ma idealną sytuację, ale przegrywa pojedynek z Malarzem. To nie koniec zagrożenia. Alexis, Monreal, ale świetnie tutaj przejmują gracze West Hamu piłkę. I będzie rzut rożny dla West Hamu, grę wznowi Lanzini. Lanzini centruje w pole karne. Jest tutaj zamieszanie, trochę ping-pong. Piłkę ma Angelo Ogbonna, zagrywa do Lanziniego. Lanzini tutaj wchodzi w dribbling, zobaczmy, czy Elneny go powstrzyma. Egipcjanin nie daje rady, Mertesacker odbija piłkę, Calleri do Feghouliego i mamy bramkę. Dobrze, jest naprawdę dobrze. Zdobywamy bramkę, mimo iż Arsenal od początku spotkania dominował, to reprezentant Algierii zdołał ją umieścić w siatce. Petr Czech, jak widzimy, jest na razie wściekły, bo był to pierwszy strzał West Hamu na bramkę, a były reprezentant Czech już musi kapitulować. Jak widzimy, cały zespół się tutaj cieszy i właśnie o to chodzi, żeby cały zespół przeżywał pozytywne i negatywne chwile. Dobre podanie Calleriego do Feghoulego, a reprezentant Algierii w takich sytuacjach się nie myli. Prowadzimy z Arsenalem jeden do zera. I będzie rzut rożny dla Arsenalu. Grę wznowi Cazorla. Cazorla podaje na krótko do Alexisa. Alexis odnalazł tutaj Coquelin. Coquelin zagrywa w pole karne, jest Mertesacker, broni Malarz ten strzał. Jeszcze poprawka Sancheza i kapitalna interwencja Arkadiusza Malarza. Będzie tylko rzut rożny dla Arsenalu. No tutaj była wielka szansa, najpierw obroniony strzał Mertesackera, Mertesackera, a potem dobitka Alexisa Sancheza z woleja. I kolejny rzut rożny, zobaczmy, czy znów rozegrałem go na krótko. Nie, tym razem centra w pole karne, ale Northwood ją wybija przed pole karne. Ma piłkę jeszcze Monreal. Coquelin.
Coquelin nadal utrzymuje się przy piłce, podaje do Kościelnego, dwójkowa akcja Francuzów. Piłka ma Welbeck i zdobywa bramkę, zaskakujące uderzenie Anglika i mamy wyrównanie. No nie spodziewałem się tego strzału. Myślałem, że jeszcze tam Francuzi będą sobie rozgrywać dwójkowo tą akcję, a tu nagle nabiegł Welbeck i uderzył jak z armaty, strzał praktycznie nie do wybrony, bo był naprawdę niespodziewany. Niby uderzył blisko środka, no ale naprawdę była w tym siła, moc i nie wiem czy nie drobny rykoszet. Mamy bramkę wyrównu-, wyrównującą, musimy walczyć o zdobycie bramki, która da nam prowadzenie, oby to nastąpiło jak najszybciej. Jak widzimy, West Ham chce szybko odpowiedzieć. Lanzini. Lanzini świetnie tutaj wchodzi między obrońców. Wysuwa piłkę jak na srebrnej tacy do Caleriego, a ten zdobywa bramkę. Świetne uderzenie tego gracza. Wcześniej zaliczył asyst, asystę, a teraz zdobywa bramkę. Naprawdę cudowne podanie Lanziniego i Calleri musiał tutaj zdobyć bramkę. Gdyby tutaj nie pokonał Czecha, to by był naprawdę dramat. Prowadzimy z Arsenalem dwa do jednego. I będzie rzut rożny dla West Hamu. Zobaczymy, jak tym razem będzie centra wyglądała. Prawie przed pole karne. Ogbonna. Ładna zespołowa akcja przed polem karnym. Masuaku. Masuaku decyduje się na uderzenie i zdobywa przepiękną bramkę. Czech kolejny raz wyciąga piłkę z siatki. No tego się nie spodziewałem, że akurat ten gracz tak uderzy, ale lubię takie zaskoczenia i oby było ich więcej w tym sezonie. Tutaj wydawało się, że już nie będzie żadnego zagrożenia, a tu nagle indywidualna akcja, mocne uderzenie i bramka. Czech wyciągnął się jak struna, ale i tak nie zdołał odbić tego strzału. Cudowne uderzenie naszego lewego obrońcy. Oby więcej takich goli w tym sezonie. Arsenal dąży do zdobycia bramki kontaktowej. Alexis, Welbeck. Danny Welbeck wchodzi tutaj w dribbling. Jednak zdecydował się na podanie. Cazorla. Sanchez. Cazorla świetnie tutaj wypuścili Walcotta. Walcott ma szansę, ale przegrywa pojedynek z Malarzem. No naprawdę Polak spisuje się w tym meczu bardzo dobrze. I praktycznie tylko raz dał się zaskoczyć i oby już więcej goli nie wpuścił w tym meczu. To może być ostatnia szansa dla Arsenalu. Kościelny, Ramsey, Aaron Ramsey świetnie tutaj podaje do Walcotta, ale Northway wybija tą piłkę przed pole karne. Jeszcze jest Ramsey, Özil, Elneny, Bellerin strzela, ale Malarz łapie tą piłkę bardzo pewnie i to spotkanie kończy się zwycięstwem West Hamu.
Tak jak mówiłem, West Ham zwycięża trzy do jednego. Pewne zwycięstwo. Jeszcze była w ostatniej akcji meczu szansa Bellerina, ale uderzył z lewej nogi. No i ten strzał nie mógł zaskoczyć Malarza. Bardzo pewnie Polak wyłapał tą piłkę. Czte-, dwie piłki złapane, cztery sparowane, jedna bramka stracona, ocena meczowa siedem przecinek cztery. Dziwię się, że taka niska ocena meczowa przy tylu interwencjach. Myślałem, że będzie trochę wyższa. No tutaj jest bramka Danego Welbecka. No szczerze, to był bardzo <laughs> niespodziewany strzał. Nie spodziewałem się, że tutaj Welbeck w ogóle może uderzyć. Dwójkowa akcja Coquelin i Kościelnego, a tu nagle nabiega Welbeck i uderza jak z armaty, zdobywając bramkę. Nie wiem tak szczerze, czy tam nie było jakiegoś rykoszetu, bo ta piłka trochę zmieniła trajektorię lotu, ale może po prostu nadał takiej rotacji. No tutaj obrona w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, szansa Walcotta, no ale uderzył praktycznie koło Malarza i Polak musiał odbić tą piłkę na rzut rożny, takich goli nie można wpuszczać. I udało nam się powstrzymać tą sytuację, która nie zakończyła się na całe szczęście bramką. Zobaczymy, czy są jeszcze jakieś interwencje. No nie ma. Jeśli chodzi o statystyki, to mecz bardzo wyrównany, ale bramkarz West Hamu lepiej bronił, dlatego ta drużyna zwyciężyła. Jeśli chodzi o oceny zawodników, to piłkarzem meczu został Lanzini, jedna asysta, dobry występ Argentyńczyka, sześć interwencji Malarza, sześć Czecha, ale to reprez- były reprezentant Czech wpuścił więcej goli. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu zwycięskim, pokonaliśmy Arsenal i to na pewno jest dobra wiadomość. Piłkarzem miesiąca został Lanzini, naprawdę rozgrywa dobry sezon, więc nagroda w pełni zasłużona. Nadal jesteśmy liderem, to się nie mogło zmienić. Arsenal nadal jest ósmy, naprawdę ta czwórka ich nie przestanie prześladować. Co by nie zrobić, to Arsenal i tak będzie jakoś z tą czwórką połączony. Teraz sobie potrenujemy. Drugie spotkanie w dzisiejszym materiale jest z Tottenhamem. No niestety do reprezentacji nie dostaliśmy powołania, ale to są tylko mecze towarzyskie, więc to nie jest żaden problem. Wiadomo, w tych meczach towarzyskich trener testuje innych zawodników, więc nie, nie dziwi mnie to, że nie dostałem powołania. Znaczy Malarz nie dostał, no bo to nie jest ta moja kariera tak de facto. No i dobra, trening zakończony, ale oczywiście zobaczymy sobie wyniku, wyniki meczów towarzyskich. Mam nadzieję, że reprezentacja Polski zwycięży, bo zawsze chcę, żeby Polska zwyciężała. I oczywiście przechodzimy dalej. Wszystko się za chwilę sprawdzi. Za niedługo też można będzie przeprowadzić kolejny trening. O, Andre Ayew powraca, to jest fajna wiadomość, bo jest to bardzo wartościowy piłkarz i na pewno przyda się w West Hamie. Jeśli chodzi o wyniki meczów towarzyskich, To z Holandią. Niestety przegraliśmy trzy do jednego, no dotkliwa porażka, ale miejmy nadzieję, że lepiej zakończy się spotkanie z Turcją. W międzyczasie oczywiście sobie potrenujemy. Teraz czeka nas mecz z Tottenhamem. No jest to jedna z lepszych drużyn w obecnym sezonie, więc na pewno nie będzie łatwo, ale i tak liczymy na trzy punkty. No West Ham jest liderem, walczy o najwyższe trofea w Anglii, o najważniejsze trofea w Anglii, bo no na arenie międzynarodowej nie może walczyć, bo nie gra w europejskich pucharach, więc musimy skupić się na rozgrywkach ligowych i krajowych pucharach, które w komplecie chcemy wygrać. Taki jest plan i mam nadzieję, że uda się go zrealizować. Na razie jesteśmy na jak najlepszej drodze. I dobra, przejdziemy oczywiście dalej, za chwilę zobaczymy sobie wynik meczu z Turcją. Mam nadzieję, że udało się zwyciężyć, bo jednak Turcja to nie jest już taka jakaś potęga, więc spokojnie można ich pokonać. Ale niestety przegrywamy trzy do jednego, no dwie dotkliwe porażki, no widać, że reprezentacja Polski nie popisała się w tych sparingach. Miejmy nadzieję, że w następnych meczach będzie lepiej, bo tak naprawdę już gorzej być nie może. A teraz zaczynamy mecz z Tottenhamem, gramy, gramy na wyjeździe, nie będzie łatwo, ale i tak powalczymy o trzy punkty. Zaczynajmy to widowisko. Jest szansa dla Tottenhamu, Sturridge. Daniel Sturridge ładnie tutaj opanował piłkę i zagrał do Nkodu. Ten podaje do Eriksena, ale Malarz przechwytuje tą piłkę. Bardzo dobrze wyszedł tutaj Polak. Eriksen, Sturridge, Walker. Podaje tutaj na skrzydło. Zobaczmy, czy gracz Tottenhamu wejdzie w dribbling. Nie, odgrywa do Walkera. Wanyama. Wanyama świetnie tutaj odnalazł Lamelę. Argentyńczyk ma dobrą sytuację, ale strzela prosto w nogi Malarza. A ten jakimś cudem odbija tą piłkę na rzut rożny nogami. No dziwna interwencja bramkarza West Hamu, ale najważniejsze, że udana. No i to się liczy tak naprawdę. Nadal zero do zera. Jak widzimy w tym spotkaniu, to Totenham na razie dyktuje warunki. I to nie jest dobra wiadomość. Wanyama. Sturridge, Daniel Sturridge odnalazł Lamelę. Lamela uderza z pierwszej piłki i trafia tylko w słupek. No mamy mnóstwo szczęścia. Argentyńczyk na pewno nie ma swojego najlepszego dnia i oby tak pozostało do samego końca, bo jest naprawdę niebezpieczny, ale marnuje mnóstwo sytuacji. Końcówka spotkania to może być jedna z ostatnich akcji meczu. Zobaczmy, czy uda nam się coś tutaj zdziałać. Bayram. Bayram ładnie centruje w pole karne. Jest szansa broni jeszcze Lloris i jest dobitka Karola. Tak jest, jeden do zera. Hugo Lloris popełnił tutaj błąd, a ja chyba źle wypowiedziałem jego nazwisko. No.
Taki podwójny fail niestety, ale ważne jest to, że zdobywamy bramkę. Jak widzimy, wielka radość, Slaven Bilic, Andy Carroll. No olbrzymia radość po prostu West Hamu, co tu dużo mówić, to może być cios, po którym Totenham już się nie podniesie. Tutaj Hugo Lloris odbił tą piłkę do boku, a Carroll do pustej bram-, do pustej bramki się nie pomylił, mimo iż naciskał na niego gracz Tottenhamu. Prowadzimy w tym spotkaniu jeden do zera. I koniec spotkania, zwyciężamy w tym jakże trudnym spotkaniu jeden do zera. O to właśnie chodzi, takie mecze trzeba wygrywać minimalnie, by zdobywać te trzy punkty. Lepsze trzy punkty niż jeden. Taka prosta rzecz. Dwie piłki złapane, ocena meczowa siedem przecinek jeden. No było tutaj zdecydowanie mniej emocji niż z Arsenalem, bo tam miałem dużo więcej interwencji. Tutaj najlepsza szansa dla Tottenhamu. Strzał Lameli jednak prosto w nogi Malarza. No Polak dziwnie się rzucił, nie oszukujmy się. Nie wiem, jak on to odbił w ogóle tymi nogami. Ale ważne, że ta interwencja się udała. Taka niecodzienna, ale jednak bywają takie. Ważne, że zakończyła się dobrze dla West Hamu. No mecz dość wyrównany, ale West Ham miał piłkarzy w lepszej formie, dlatego wygrał. Jeśli chodzi o oceny, to piłkarzem meczu został Andy Carroll, zdobywca bramki w pełni zasłużenie. Dwie interwencje Malarza, cztery Llorisa. No Francuz mimo wszystko bronił dobrze poza tą jedną interwencją. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Znowu zwycięstwo. To jest świetne. Jak widzimy, Malarz jest chwalony za wiele czystych kont, co oznacza, że raczej Adrian i Ospina w tym sezonie już nam nie zagrożą. Jest to świetna wiadomość i oby więcej takich. No w ligowej tabeli mamy już dziesięć punktów przewagi nad Manchesterem City. No niby Manchester United jeszcze może się do nas zbliżyć, ale jest to naprawdę astronomiczna przewaga jak na osiem kolejek. W następnym materiale czekają nas mecze z Manchesterem City i Notts County. No liczę na to, że w lidze zwyciężymy, no a tą drużynę w pucharze po prostu trzeba wyeliminować, taka jest prawda, jesteśmy tam zdecydowanym faworytem, jesteśmy liderem Premier League, więc musimy takie spotkania wygrywać, taka jest prawda. No jeśli się jest liderem w lidze, to ma się jednak jakieś obowiązki i trzeba reprezentować jakiś poziom. Oczywiście pewnie tam zagra kilku rezerwowych piłkarzy, ale to nie zmienia faktu. Naszym celem tam jest zwycięstwo i wyeliminowanie tej drużyny, ponieważ na pewno chciałbym zdobyć ten puchar, bo ładnie będzie wyglądał w gablocie klubowej. No tutaj jak widzimy overall urósł, no nareszcie siedemdziesiąt dziewięć to jest to, wreszcie ten overall nie spada, a minimalnie rośnie. To jest na pewno świetna wiadomość na koniec odcinka. Zobaczmy, czy coś jeszcze się tutaj ciekawego zdarzy. No tutaj dostaliśmy Podsumowanie miesiąca. Niby trochę na plus, no ale jednak jednej rzeczy nie udało się wykonać, więc to jest jakiś tam minus. Pewnie jeszcze dostaniemy oczekiwania, ale w tym odcinku to już jest na tyle. Więc jak coś, ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się.